Witam na kanale Winnydegustator, ja nazywam się Piotr Sałek. Yy, wino z Lidla, jakiś czas już nie była wina z Lidla, mamy dzisiaj znowu, tak, pojechałem kupić parę serków i wpadło mi w ręce coś takiego. Dosyć drogie wino jak na Lidla, trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt, wino z Chile, Dolina Colchagua, czyli taka główna, najbardziej znana, najbardziej prestiżowa. Producent nazywa się Montes Classic Series Merlot dwa tysiące dwadzieścia dwa. czternaście i pół procent alkoholu, dosyć sporo. Ciekawe, bo tak próbowałem znaleźć jakoś więcej informacji o tym winie. Natomiast znalazłem informację od producenta, on nawet też jakieś filmy nagrywał na, na YouTubie. Natomiast głównie tam są informacje o takiej wersji Alfa, która jest, zauważyłem, dostępna w Lidlu za sześćdziesiąt dziewięć, no siedemdziesiąt złotych i jeszcze drugiej wersji Reserva. Natomiast stricte o tym winie jakieś więcej informacji nie znalazłem, oprócz tego, co, co jest na stronie Lidla. Prawdopodobnie jest to sto procent Merlot, chociaż nie jest tutaj napisane, znaczy jest napisane tylko Merlot, więc powinno tak być. W pozostałych winach wiem, że dodają tam Cabernet Sauvignon dziesięć procent i, i Carmenere. E, tutaj wygląda na to, że to jest sto procent Merlot. E, korek naturalny, lekko zabarwiony, no ale, ale w tym sensie, że nie, nie, nie widać, że to jest dosyć młode wino, dwa tysiące dwudziesty drugi. E, etykieta fajna, bardzo przyjemna. Zobaczymy, jak to wino będzie wyglądało. Powinno być dosyć zbalansowane, jak zwykle to wygląda z Merlot. E, niezbyt ciemny, o, okulary już w sumie nie są potrzebne. Niezbyt ciemny kolor. Jest takie, o, już czuć, jest mocno owocowe, to już stąd czuję, a, a jest, mam trzydzieści centymetrów od nosa. O, mega. E, śliwka, głównie śliwka na pierwszy rzut. Jakieś nuty korzenne, właśnie też na stronie Lidla było napisane i faktycznie tak jest, chociaż czasami jest tak, że człowiek się troszeczkę sugeruje. Ale aromat bardzo, bardzo, bardzo intensywny, jak dla mnie za bardzo. Nie przepadam za tak intensywnymi aromatami, wolę jak są trochę stonowane, ale też jest tak, że mamy do czynienia z winem dosyć młodym, też jeszcze świeżo otwartym, więc ono musi sobie troszeczkę pooddychać. No jest jakaś ziołowość, też trochę czekolada, także dosyć dużo się dzieje. Spróbuję.
Słodkawe, śliwki dużo, mm, takiej gęstej śliwki i alkohol uderzający jest. Na stronie Lidla było napisane, że alkohol jest fajnie ukryty. Zobaczymy przy następnym łyku. Na razie, na razie nie za bardzo. Jeszcze zobaczę, czy coś tutaj napisali odnośnie tego. Tak, eleganckie wino z wyraźnymi nutami czarnego pieprzu. Na razie nie czułem. Intensywne aromaty, pełna harmonii, na podniebieniu gładkie, z dobrą strukturą i elegancją, która wynika ze starzenia we francuskim dębie. Eee, no dobrze, papier wszystko przyjmie, tak? Mówiąc szczerze, na razie tak średnio, dosyć drogi wino, tak jak powiedziałem, czterdzieści złotych, jak na Lidla to już jest takie, mówimy o winie, które po prostu stoi na półce, e, więc to jest prawdopodobnie najdroższe wino, jakie jest w tym momencie, nie znalazłem droższych win. Zwykle wina są tak w okolicach, no powiedzmy trzydzieści, trzydzieści kilka złotych, czasami tam jest Sauvignon Blanc z Nowej Zelandii, to, to one są po trzydzieści kilka złotych, a no i czasami polskie wino, jak się trafi, ale tak to zwykle są między dwadzieścia a trzydzieści złotych wina. Dobrze, zobaczmy jeszcze raz. Nie ukrywam, że tanina nie jest fajnie zbalansowana, jest, jest dosyć taka szorstka. Oczywiście ona jest przygładzona trochę przez alkohol i, i, i przez słodycz, ale, ale jednak no, wino jest jeszcze trochę narowiste. No ten aromat nie jest taki do końca przyjemny. Też jakieś są takie właśnie aromaty w stylu lakier do paznokci, jakiś taki amoniak, coś takiego nieprzyjemnego. Trochę ziemistość, także tu są takie nie, niefajne nuty. Przede wszystkim faktycznie bardzo mocno śliwkowe wina. I czarna porzeczka, tak, bym powiedział miks śliwki i czarnej porzeczki, czyli takie ciemne owoce. Tanin jest sporo, słodyczy sporo, ale to też wynika z alkoholu. Nie jest wcale dobrze ukryty. Mówiąc szczerze, spodziewałem się zdecydowanie lepszego wina. A być może te wina, no na pewno te wina z wyższej półki, które są droższe, tam ten po siedemdziesiąt złotych to Alfa, ponoć dziewięćdziesiąt punktów dał Robert Parker. Nie miałem go jeszcze, ale, ale pewnie spróbuję. Natomiast no tutaj nie.
Przeładowane strasznie wino. Nie mam nic, znaczy w ogóle fajnie by było, znaczy często też jest tak, że Merlot taki solo jest, tak? Znaczy on zwykle Merlot jest, jest raczej właśnie gładki, elegancki, może być też dużo tanin, ale zwykle jest właśnie elegancki. Po to właśnie też się go miesza z Cabernet Sauvignon, bo Cabernet Sauvignon jest taki narowisty, a Merlot bardziej elegancki i one razem e, tworzą fajną strukturę. No tutaj fajnej struktury nie ma. E, alkohol jest duży, e, dużo tej słodyczy, jest takie mocno zalegające, e, ta śliwka, czarna porzeczka, no, no jest takie trosze, trochę brak mu kwasowości, które nadałyby trochę dynamiki temu winu, a tak to ono jest takie, takie jakby takie zamknięte i takie ciężkie, więc dosyć, dosyć ciężko się je pije. I nie ukrywam, myślałem, że to może będzie jakiś hit. Staram się wcześniej nie, nie czytać, nie szukać jakichś opinii, które wina są jakieś dobre, tylko po prostu jak widzę, że coś jest droższego, to po prostu wezmę z ciekawości. Bardziej może żonie się spodoba, bo ona tak też mniej więcej w takich okolicach, w takich cenach pije sobie wina, ma jakieś tam swoje ulubione, więc czasami też szukam czegoś, czegoś na zastępstwo. No i tak też sam z ciekawości chciałem zobaczyć, jak, jak to wino będzie wyglądało. Chile zwykle cenę jakoś ma bardzo dobrą, więc w tym przypadku akurat no nie za bardzo się udało. Ostatni wyk, łyk i wydam werdykt. No, kiepski aromat. Mm. No nie, nie, nie. Kiepska kwasowość, takie trochę kompotowate. Nie. osiemdziesiąt jeden punktów to tak maksymalnie, więc no kiepsko i cena jakość jeden na pięć, bo, bo to wino nie jest jakieś drogie, ale, ale do dwudziestu złotych idzie kupić naprawdę lepsze wino, także niestety się nie udało. Jeżeli macie jakieś inne opinie na temat tego wina piliście, to dajcie znać. No ja nie jestem zbyt zadowolony. Trudno. Tyle na dzisiaj. Do następnego kieliszka. Hej.